Hejka, z tej strony Panczis. Dziś omówimy sobie bardzo ważną mechanikę, która wiąże ze sobą bardzo dużo zalet w niższych rangach, natomiast na wyższych rangach ta mechanika nie będzie was odstąpywać na krok. W poprzednim materiale wytłumaczyliśmy sobie trzy podstawowe mechaniki, lecz ta dzisiejsza również wiąże się z kontrolowaniem piłki na ziemi. Traktujcie ten materiał jako pierwszy krok do tak zwanych flików, których będziemy się uczyć w następnym materiale, ale bez tego nie ma jak. A więc o czym dziś będziemy mówić? Dziś zagłębimy się w temat dryblingu, czyli umiejętności, która pozwala nam kontrolować piłkę na naszym dachu lub obok samochodu. Nie jest to jakaś nieziemsko skomplikowana mechanika, na pewno szybko się tego nauczycie, stosując się do rad, które za chwilę usłyszycie. Wytłumaczymy sobie również, gdzie i jak najlepiej uczyć się tej umiejętności. Także gorąco zachęcam do oglądania i zaczynajmy. Dzięki opanowanej umiejętności dryblingu otwiera nam się wiele ścieżek przejścia przez obronę przeciwnika. Podczas dryblingu możecie praktycznie tak samo jak w bounce driblingu zmienić kierunek poruszania się piłki, fliknąć piłkę nad głowę przeciwnika, bądź nawet wykonać strzał, używając jednego spośród wielu flików, które również wam nieco przybliżę. Jak zacząć w takim razie uczyć się tego dryblingu? A zatem na sam początek zachęcam was do tego, abyście wybrali samochód, który posiada duże hitboxy, czyli w skrócie nie jest na przykład płaski, jak na przykład Dominus lub Breakout, tylko Octane lub Fennec i wtedy uruchomili sobie grę swobodną. Dlaczego mówię o tych hitboxach? Mianowicie, iż płaskimi samochodami również da się wykonać drybling, lecz o wiele ciężej jest wykonywać zawroty z piłką, ponieważ z płaskich aut na początku ta piłka będzie wam częściej spadać. Zaufajcie mi. W następnym kroku, mając wyłączoną kamerę śledzącą piłkę, uderzcie sobie ją delikatnie, aby toczyła się do przodu i spróbujcie bardzo lekko ją podciąć, wykonując ruch w stronę piłki, aby wtoczyła się na wasz dach. Spróbujcie sobie zrobić tak kilka razy. Starajcie się, aby wasze ruchy nie były chaotyczne, tylko bardzo spokojne i delikatne. Pamiętajcie, że musicie dostosować swoją prędkość do prędkości piłki. Gdy wam się to uda, spróbujcie utrzymywać piłkę na dachu jak najdłużej potraficie. I taka duża uwaga, unikajcie hamowania, gdy macie piłkę na dachu, a jeżeli już musicie, to dosłownie muśnijcie tylko przycisk odpowiadający za hamowanie. Ponieważ gdy tego nie zrobicie, to piłka wystrzeli przed was, a tego chcecie uniknąć. Gdy już nie będziecie mieli większych problemów z poprzednim krokiem, to prosiłbym was, abyście skupili całą uwagę na piłce, która powinna być właśnie na waszym dachu, a najlepiej na jego środku. Starajcie się teraz zarejestrować, w którym kierunku piłka spada z waszego dachu i wykonajcie delikatnie ruch samochodu właśnie w tym kierunku. Mianowicie, jeżeli widzicie, że piłka spada wam w lewo z dachu, wykonajcie ruch w lewo. Jeżeli widzicie, że piłka spada wam w prawo, wykonajcie ruch w prawo, analogicznie. Jeżeli widzicie, że piłka spada wam z przodu samochodu, użyjcie troszkę boosta, aby znów była na środku waszego dachu.
Jeżeli widzicie, że piłka spada wam z tyłu samochodu, bardzo delikatnie przyhamujcie, aby znów znalazła się na środku. Tak naprawdę to jest to właśnie cała filozofia w tej mechanice. Teraz najlepsze, co byście mogli zrobić, to wejść w mapkę, którą podałem wam w opisie filmu i właśnie tam trenowali swoje umiejętności. Pochwalcie się w komentarzu lub na naszym Discordzie, do którego maksymalnie poziomu potraficie na razie dojść, a ja przypnę wam serduszko. Nie załamujcie się, gdy na początku będziecie osiągać te niższe poziomy. Nie zorientujecie się nawet, gdy będziecie bez problemu przechodzić te poziomy, z którymi kilka dni temu mieliście problem. Jeżeli z jakichś przyczyn nie możecie uruchomić tej mapy z warsztatu, nie martwcie się, możecie również trenować tę mechanikę w grze swobodnej. Gwarantuję wam, że efekty zobaczycie stosunkowo szybko, mając na uwadze rady, które przed chwilą usłyszeliście. W następnym materiale porozmawiamy sobie o flikach. Niestety bez znajomości dryblingu, takiej zupełnej znajomości, gdzie nie potraficie nawet utrzymać piłki przez pół sekundy na dachu, nie uda wam się niestety poprawnie wykonywać tych flików. A są one bardzo ważne, bo cały czas się z nimi będziecie spotykać. Ale spokojnie, spokojnie, spokojnie. Na razie zajmijcie się szlifowaniem dryblingu, ok? Uwierzcie mi, że nie jest on trudny i szybko zobaczycie efekty. Także chwalcie się swoimi wynikami w komentarzach lub na naszym Discordzie na czacie ogólnym, do którego link znajdziecie w opisie filmu. Jeśli macie jakieś pytania bądź nawet problemy dotyczące jakiejkolwiek mechaniki, o której mówiłem, lub jeśli czegoś po prostu nie zrozumieliście, możecie pisać do mnie śmiało na Discordzie lub w komentarzach. Dokładny kontakt do mnie macie podany na stronie kanału, którą właśnie widzicie przed oczami. Więc ja jestem Panczis i razem osiągniemy coś więcej w Rocket League'u. Dziękuję wam serdecznie za wsparcie. Hejka!